Pani komisarz, co da miastu wpisanie poprzemysłowych, pogórniczych zabytków na listę UNESCO?
Przede wszystkim liczymy na to, że wynik, który do tej pory udało się osiągnąć Miejskiemu Muzeum Górnictwa Węglowego, czyli za tamten rok 500 tysięcy turystów, to wpis na listę UNESCO na pewno powinien spowodować zwiększenie liczby odwiedzających. Liczymy, że będzie to milion, a poza tym jest to też taki czas, o którym ja już mówię w tej chwili, że jest to czas na to, żeby biznes zainwestował, żeby wokół tych obiektów przede wszystkim rozwijały się restauracje, żeby też szkolić już młodzież do wykonywania właśnie tych wszystkich prac, usług, które są związane czy z hotelarstwem, czy z rozwojem właśnie gastronomii, czy wszelkiego rodzaju usług, które w momencie, kiedy takie obiekty UNESCO powstają na terenie danego obszaru, to automatycznie te wszystkie usługi, mówię, od gastronomiczno-restauracyjnych, hotelarskich powinny się nam dobrze rozwinąć.
I zapytam jeszcze o Górnika Zabrze, bo kibice tego klubu tak w zasadzie co sezon, co rundę no drżą i o kwestie finansowe, i o kwestie sportowe. Czy myśli Pani, że ten trwający obecnie proces prywatyzacji, jego ewentualne pomyślne zakończenie sprawi, że wkrótce już no trochę będzie inaczej jednak z tym klubem?
Tak, liczę na to. 11 lipca otwieramy w tej chwili ofertę, która wpłynęła i rozpoczynamy od tego dnia proces negocjacyjny. Jeżeli negocjacje pójdą zgodnie z naszym planem, to najpóźniej 15 października nastąpi podpisanie umów.
I w grze pozostaje już tylko jeden oferent.
Tak, że pozostaje już tylko jeden oferent, ponieważ wczoraj firma Zarys Tabapol wycofała się, uznając jednocześnie, że jak najbardziej ten proces powinien być kontynuowany, wspierają ten proces, liczą na to, że klub dalej będzie się dobrze rozwijał i też podtrzymują swoje działania sponsoringowe w tym zakresie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.